Pora pokonać Party styl. Dużo ćwiczyłem w party styl i w demo styl, lecz niestety w demo styl mi się nie udawało, w party styl już byłem coraz bliżej, więc mam nadzieję, że tutaj mi łatwiej przyjdzie party styl niż demo styl.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
And morning, that's me.
That's me.
Okej, już sobie przechodzimy i szybciutko lecimy.
Oh, hi. Welcome to my party.
Mam tylko nadzieję, że też prosto będzie ze znalezieniem tego teleportera, bo z tym właśnie jest największy problem.
Now it's
Nie jest naj... Zapomniałem, że to nie classic styl.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Tylko party styl!
That
Nie normal styl, tylko party styl. Okej.
Oh, hi.
Okej, tamtego nie było.
Welcome to my party.
Już odpowiadamy sobie dobrze na pytania.
Now it's time for good one.
sześć minus trzy i...
Problem. I can't believe it. You're incredible.
Dobra.
Great job.
Great job!
That's right.
That's right!
You did great.
I lecimy.
Come here and get your prize.
Daj mi monetę.
Just click on it with the interact button to...
No niestety Bisoda. Niestety albo stety, Bisoda też jest dobra.
Problem one. Good one. Pro- your
Jak posmutniał nasz nauczyciel. Ej. Ej, on jest taki wolny. On jest taki wolny, co jest? Ja nawet... Oh. On jest wolny. Ja przez długi czas przechodziłem classic styl i jestem nauczony na taki totalny speedrun. Ale tutaj nie muszę tego speedruna robić. Mogę sobie... Będzie. Kurde, nie ma teleportera. Jeszcze zobaczymy, czy jesteśmy friend. Witaj, Baldi. Żegnaj, Baldi. Odpowiem sobie oczywiście na trzecie pytanie. I zobaczymy, czy mamy tutaj... No mamy kłódkę, no nie potrzebujemy kłódki. A butów tym bardziej nie potrzebujemy. O nie, zaraz wejdzie. Zaraz wejdzie. Ja na niego poczekam i go spróbuję wyminąć. Okej, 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 okej. O, wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ej, tam była playtime. Oj, dobra, dobra, idź stąd, playtime. Uuu. Ale było niebezpiecznie. Nie powiedzcie, że nie było niebezpiecznie. Dobra, mamy kolejny notatnik. cztery, trzynaście i okej, lecimy z kolejnym. Pyk. No nożyczki, no. I on jest tutaj, ma.
Uciekniemy, uciekniemy, uciekniemy! Uciekniemy! Uciekliśmy Baldiemu. O, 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 o. Hej, hej, hej. Dziękuję ci, dziękuję ci z całego serca za to, co zrobiłeś. Musiałem, pryncypal tego nie widział. Nic nie widziałeś, chłopie. Baldi tape. I mamy quarter. Byleby z tego quartera był teleporter. Mam taką nadzieję, że będzie teleporter. Okej. Nie! Pryncypala chyba tam nie było. Gdzieś sobie indziej poszedł. Chyba właśnie tu. No właśnie, tutaj. No proszę, proszę, proszę o teleporter. No daj mi teleporter. A. Życie. Życie. Siema, Baldi. Ej, a gdzie moja bisoda? A, strzeliłem w Baldiego, okej. No jeszcze bliżej go! Jeszcze bliżej! Jeszcze bliżej go mi daj. Jeszcze bliżej mi go daj.
Welcome to... Oh, hi.
Hi! Welcome to my party!
Welcome to my party.
Witaj, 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 Baldi.
Now it's time for a good one. I can't believe...
Ale nie mamy czasu, bo musimy pokonać ten party, zdobyć teleporter i się tepnąć.
Great job. That's right. You did great. Come here and get your prize. Just click on it with the interact.
Tepnąć się do dziwnego pomieszczenia,
Problem one.
w którym ma być ten gościu.
Great job. Good.
Spoilery niestety nie uniknąłem spoilerów, więc jest trochę słabo. Pryncypal jest daleko, więc tam kij z nim. Mogę sobie trochę pobiegnąć. Żeby tu była moneta, proszę, żeby tu była moneta. No tak. Żeby tu była moneta, żeby tu była moneta. Ja chcę, żeby tu była moneta. Mm. <laughs> Dość sporo ma ten pryncypal tych kluczy. <sighs> I... Dobra, we-, wchodzimy, wchodzimy. O, no drugie nożyczki, no. I zegarek. Co ja mam z tym zegarkiem zrobić? Ustawić sobie i co? I niech mi dzwoni. A. Dobra, pryncypal nigdzie go tutaj nie było, więc nie mógł zobaczyć, że my sobie weszliśmy do tego pomieszczenia.
I Baldi. Okej, proszę, żeby tutaj... Czekoladka, nie jest najgorzej. Kolejne nożyczki, ile te... <laughs> Czemu tyle tych nożyczek? dwanaście. Czemu tyle tych nożyczek? I Bully się zrespił. Ale to najmniejszy problem. Uuu. Skąd on się tu zrespił? On się tu tepnął. Ja widziałem. Go tam... Mm. Dobra, dobra, dobra. Pyk, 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 pyk. O! Noż Baldi. On wie, że tutaj jesteśmy. A masz! Idź se naokoło! Spalisz dodatkowe kalorie czy coś. Musimy ten teleporter. Musimy ten teleporter znaleźć. Woda. Oj, miało... Dobra, pięć, pięć, pięć. Albo zero. Nicość. Dobra. Chodź tu, chodź tu do mnie, chodź tu, chodź tu. Co to za odgłosy dzikie?
Let's play. Ready? One, two, three, four, five.
Four, five. Tutaj... Czekolada! Czemu czekolada? Minus dwa. Czemu ta głupia czekolada? Znaczy nie no, czekolada jest... Czekolada jest fajna. Oj, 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 dobra, moneta, moneta, moneta. Dawaj mi monetę. Bo tak to nie mo... Siema, siema. Bo tak to nie może być. Um...
I hug people for all eternity.
Ale walnął. Ale walnął. Tylko teraz, czy ta moneta się okaże fajną, uczciwą, mega monetą i mi wydropi.
Will you marry me?
Nie. Nie rób mi.
Will you marry me?
Nie rób. Weź, weź zabierz Baldiego.
I see you.
Weź zabierz Baldiego daleko stąd.
Friend, I have lost you.
Nie mam bladego pojęcia, co się tam dzieje. Nie mam pojęcia. Najważniejsze jest to, że zabrał Baldiego. Tylko czy na długo? Dobra. Playtime wypadł. Mamy teleporter. Mamy teleporter. Byleby to tylko nie skrzanić. Baldi jest dosyć szybki. Ale mamy, ma, mamy, mamy teleporter.
Mamy teleporter. O, o, o. Nie. Nie. Chyba w tamtym pomieszczeniu jeszcze mnie nie było, z czego wiem. I w tym pomieszczeniu. To szósty i siódmy notatnik. O nie. O nie, on jest blisko, on jest blisko. On jest blisko, on tu zaraz przyjdzie tamtędy. O, no nie. Nie, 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 nie. I wanna play with someone. I wanna play with someone. W dupę. W dupę, ten Baldi jest za szybki. Ten Baldi jest za szybki. czternaście. O, bisoda, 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 bisoda. Uuu, wywalam stąd, wywalam stąd, wywalam stąd. Wywalam stąd. Mnie obchodzi, mnie nic, wywalam stąd. Kurde, y, tutaj, tutaj jest ostatni, tutaj jest ostatni, tak. Tutaj jest ostatni. Pyk. Quarter, quarter, teraz to lecą te quartery jak nie wiem co. Jeden pyk. Ostatni notatnik, osta- ale on jest za blisko, on jest za blisko, on jest za blisko.
Notebooks. Now all you need to do is find a way out before I catch you.
Ej! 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 On nie wie, gdzie ja jestem. Co jest? Ale dobra, pyk, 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 pyk. O nie, teraz, teraz, teraz na pewno wie, gdzie jesteśmy. A może nie wie? Okej, mamy pierwsze wyjście. I Baldi chyba z tamtej strony jest. Ale teraz pasowałoby jakoś bisodę załatwić. Teraz pasowałoby jakoś bisodę załatwić. No nie. Nie! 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 Mam jeszcze trochę staminy. No nie, noż. Musiałeś tutaj być. Skarpeta. Weźcie mnie stąd. Nie, nie. Ja nie mogę użyć teleportera. Ja nie mogę użyć teleportera.
Welcome to Baldi's Basics in
Dobra, co ja wam chciałem powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że w ogóle filmiki z Baldim mi się tak pikselują na kanale.
Oh, hi.
Nie wiem, czy to tylko u mnie, czy w ogóle się pikselują.
Welcome to my party. Now it's time for everybody's favorite subject.
Dzie... O, dziesięć.
Great job!
Spoko, zero i minus trzy.
I can't believe it. You're incredible. Whoa!
No.
I think you might be Than me.
Że strasznie mi się pikselują i jakość leci.
You did great. Come here and get your prize.
Ale ja coś czuję, że to przez te elementy.
Just click on it from the interact button to pick it up.
No bo inne gry nie mają takich pikseli.
Problem one. Whoa! I think you might be smarter than me.
W sensie wiecie, o co mi chodzi, piętnaście i dobra.
Uh-huh.
Nie mają takich głupich pikseli. W sensie, bo ta gra Baldi w ogóle jest pikselowa i mi się wszystko tak jakby... Nie wiem. Chyba że O B S źle nagrywa. To też w sumie możliwe. Okej, odczekam, odczekam trochę. Nie będę taki. Dobra. Poszedłeś? O! Nasz, nas na szczęście nie zauważył. I buty. Kalosze, gumiaki. Mecz. I mamy kłoterka. A najgorzej właśnie się pikseluje, gdy wszystko się tak rusza. To jest najgorsze. No bo jak stoję w miejscu, o. No to widzieć, no to po prostu pewnie wy zobaczyliście normalnie. Na sto procent. Miałem powiedzieć, no, no to wy widzicie, ale... Dobra. Okej. Task number one. Znaleźć quartera i kupić za to quartera. Ale to też jest dobre. Czy tutaj będzie quarter? Ah. Znaleźć quartera i... i dobra, tutaj jest quarter. Żeby to był ten szczęśliwy quarter. Quarter, quarter, nie wiem. I... A już miałem nadzieję. Ah, jak to można tak zepsuć nadzieję niewinnemu dziecku, no? Baldi, ty potworze! Nie ma pryncypala, nie ma i...
No bullying in the halls.
On nas tu złapie.
No entering school faculty only rooms in the halls.
Wiedziałem. Ale mamy kasetę, całe szczęście.
Fifteen seconds. Detention for you.
I mamy też jeden quarter.
Your parents will hear about this one.
Jedną monetę. I możemy ją sobie dać do automatu. I mam nadzieję, że... Gdzie ten sweep, sweep, sweep? Gdzieś tam pojechał. Mam nadzieję, że to będzie teleporter. Mam nadzieję, że to będzie teleporter, teleporter, teleporter. Jest teleporter, jest! Jest! Dobra, tyl-, byle tylko nie spierdzielić tego. Ale cisza nastała.
Byle tego nie spierdzielić. Ale mam do was pytanie, czy wy też tak... Bisoda. To w sumie Bisodę wolę. Eee, mam w ogóle do was pytanie, czy wy też tak minus... No, dwa, dwa, dwa. O, yy, mam do was pytanie, czy wy też tak macie jak pryncypal przykładowo? <laughs> Widzę, że niezłą masz przejażdżkę. <laughs> Jeszcze weźcie Baldiego do tego. Okej, tam Bisoda. Muszę zapamiętać o tamtej Bisodzie. Bisoda zawsze... Bisoda zawsze na pierwszym miejscu w sumie. W takim normalnym Baldim. siedem, zero i dobra. Szybko muszę uzupełnić to notatniki. Czy on tam będzie? Czy on tam będzie? Okej, jest pryncypal. Okej, i mogę sobie troszeczkę pobiegać. I... Mm, wyszedł, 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 na sto procent wyszedł. Bo teraz będzie wielki run, teraz będzie wielki run. Okej, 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 biegniemy, biegniemy. Dobra, to już, to już chyba będzie przegrana. To już chyba będzie przegrana. Chyba że uda mi się szybko, szybko. Dobra. Ja myślałem, że ten Baldi jest dużo bliżej. Nie idź. Czemu? Czemu? Czemu ty w tą stronę? Nie, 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 nie. Ja nie chcę. Ale skakać na skakance i tak muszę. Super. A, to jest dopiero cisza. Ale już słychać tą linijkę. Już słychać tego wkurzonego nauczyciela z linijką, który chce nam skopać dupsko tą swoją linijką, uderzy, a la la. I mamy kolejny notatnik. Dobra, sześć, siedem, trzy, dwanaście i pyk. Dobra, co tutaj będzie? Nożyczki. Baldi Less Favorite Step, to chyba będzie o wiele lepsze. Nie wiem, czy nawet teraz sobie nie damy tego. A w sumie zaryzykujemy i sobie damy. Sześć notatników na siedem. Ostatni notatnik. Oj, ja już zapomniałem, gdzie był ostatni notatnik. Ale w którymś z tych dwóch pomieszczeń.
Give me something very.
Dobra.
Okej. Chciałem to zrobić, ponieważ jak ja to zrobię, no to jest większa szansa, że pryncypal to usłyszy, jak jest gdzieś nie do, nieopodal. I no nie myliłem się. Um, dwanaście, trzy, dwa, dwanaście, okej, okej. Minus sześć i dobra. Jeszcze bym poszedł po ten prezent i dobra, to było dobre rozwiązanie, dobre rozwiązanie. I mamy to, mamy to. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, ja się cofnę, ja się... Okej, okej, okej. Żeby go tu nie było. Dobra. Ej, ale mamy tu też bisodę. Okej, zjedliśmy sobie i wzięliśmy od razu bisodę. Możemy sobie trochę pobiegać. Baldi jest... O nie, o nie! Nie! Skarpeta! Już nawet nie chcę biegać, bo teraz będziemy musieli biegać. Jak nas gdzieś tepnie i... O, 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 o. Ej, w sumie w dobrym miejscu nas tepnęła. Bo teraz możemy bez problemu... Nie, nie, nie! Uuu, uuu. Ty pojechałeś tutaj! Jak było niebezpiecznie. Mm. Zostały nam dwa wyjścia. Jedno tutaj. Zregenerujemy sobie. I Baldi chyba nie wie, gdzie my jesteśmy. No, już wie. Zregenerowaliśmy sobie troszeczkę staminy. No, myślałem, że teraz nas popchnie. Nie! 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 Ja się z tym nie zgadzam! Protestuję! Dwa wyjścia nam zostały, dwa wyjścia nam zostały. Ale całe szczęście Baldi nam nie usłyszał, ale to już usłyszał. Ostatnie wyjście, ostatnie wyjście! I mamy czekoladkę, mamy tylko czekoladkę. <coughs> Dobra. O, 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 idealnie się złożyło, idealnie się złożyło, idealnie się złożyło, idealnie się złożyło. Szybciej odwracaj się, odwracaj się, odwracaj się. O nie, o nie, i playtime jeszcze tu idzie. Jeszcze tu playtime idzie. Proszę, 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 proszę. Jedziemy, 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 jedziemy. To może być ta szansa, to może być ta szansa. Ostatnie wyjście zostało, ostatnie wyjście zostało. O nie, ej, czy on, czy on, czy my wtedy biegaliśmy? Ja już nawet nie chcę się odwracać, bo ukończyliśmy to.
Go on, blow out the candle.
Uuu. Nie dam ci swojego prezentu. Nie tym razem.
Hmm. I dobra, pomyślimy sobie życzenie i... Zdmuchnęliśmy. Życzeniem moim było to, żeby się dostać właśnie do tego pomieszczenia, do którego mamy się dostać. I dobra. I dobra, teraz na chillu, teraz na, spo na spokojnie. I dobra, w tą stronę. I nawet widzimy go. Widzimy nula. Widzimy nula. Z czego wiem, to nul. Albo też zna zwany no-name'em. I co ty nam tam powiesz, Jeepers? No tak, znalazłem cię ponownie. Już w tamtym odcinku ciebie znalazłem.
Wow.
Jestem pełny podziwu i gliczę.
Pretty clever. I didn't think you'd find me here. Uh, well,
Well...
you sure aren't clever enough to listen to me. I told you to destroy this game before something bad happens.
No, no.
Weird. It's completely different. The finish.
No coś mnie swędzi oko.
Idiot. That is a great idea to produce.
Ja nie jestem idiotą.
Oh my gosh.
Oh my gosh. <coughs> Kurde, z tego darcia się to już mnie zaczęło, nie wiem, gardło lekko nawalać. Gardło lekko boleć.
Stop messing around.
Gardło mnie po prostu nawala.
This is...
Ej.
I don't know why I'm coughing.
On w ogóle mówi o jakimś zniszczeniu gry. Nie wiem, przetłumaczę wam to. Pewnie gdzieś napisy będą albo na górze ekranu, albo na dole, zobaczymy. Ale ja wam to wszystko przetłumaczę.
I told you once. This is the last time I'm gonna tell you.
I sobie na spokojnie przeczytam, no bo teraz
Destroy this game. Don't let anybody else know about it.
wiem tylko tyle, by zniszczyć grę.
Before
I gliczę.
something terrible happens.
Już nawet z tego wszystkiego nie chce mi się czytać tego, no bo wiecie, to jest po prostu okropne, jak... jak mnie wywaliło z gry. Ej, ej, może wam się wydawać, że ja na tym, o, sobie pograł cztery razy, sobie pograł, pograł cztery razy i już mu się udało i... Guzik prawda. No bo powiem wam, że nagrywek było dużo. Ale dobra, najważniejsze, że się udało. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie jakąś serdeczną łapeczkę w górę, żebym wiedział, że wam się podoba ta seria. I do zobaczenia w następnym odcinku.
E, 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 nie umiem złapać, nie umiem złapać ostrości. Halo. No kurde, głupia kamera. Zło. No. O. Ostrość złapana.